Dawny amfiteatr na Wyspie Opatowickiej. Miejsce, które jeszcze w latach sześćdziesiątych tętniło życiem, a dziś popada w ruinę. W okresie międzywojennym odbywały się tu różnego rodzaju koncerty oraz wystąpienia kulturalno-rozrywkowe. Nieopodal estrady działała restauracja, a obok niej znajdowała się polana, na której urządzano pikniki. Mieszkańcy docierali tu licznie na pokładzie statków pasażerskich.
Dzień dobry, ją. Znajdujemy się na parkingu samochodowym przy ulicy Braci Gierymskich i stąd startujemy w stronę dawnego amfiteatru. Gwoli ścisłości ten parking jest darmowy, a ogólnie na amfiteatr samochodem już nie dojedziecie, także czeka nas wyprawa piesza około siedmiuset metrów. Najpierw przechodzimy przez Jaz Opatowicki. Po prawej stronie jest beach bar, po lewej stronie jest beach bar, a my idziemy prosto. Jeżeli będziecie chcieli przyjechać tutaj rowerem, to też nie ma problemu, ponieważ z tą ścieżką bez problemu tam dojedziecie. No chyba że pada deszcz, no to tam jest dosyć nieciekawie, ponieważ wszędzie jest błoto. No i słuchajcie, teraz są dwie drogi, w lewo i w prawo. My idziemy tą w prawo. Przed nami kolejne rozwidlenie, jest w lewo i w prawo. My idziemy w lewo. To, co mówiłem, jest tutaj troszeczkę błotnie, ale bez problemu da się tędy przejść. A tak poza tym zobaczcie, jakie tu są piękne tereny. Cisza, spokój, zieleń. Jest naprawdę cool. Po prawej stronie jest rzeka i my idziemy tak jakby wzdłuż niej. I proszę Państwa, jesteśmy na miejscu. Tak wygląda właśnie amfiteatr, czyli dawna estrada. Jak widać, stan tego obiektu nie należy do najlepszych. Nie wiem jak obecnie, ale kilkanaście lat temu przychodziło się tu na ogniska. Jak był Dzień Wagarowicza, to przychodziło się tu troszeczkę pochillować. Były różne ogniska, ekipy różne się spotykały i z tamtej strony, i z tamtej. Także tutaj naprawdę tętniło życie, można by powiedzieć. Oczywiście jak wszędzie w takich miejscach nie brakuje śmieciarzy. Widać to po licznych puszkach, butelkach. No niestety niektórzy potrafią przynieść, ale już wynieść tego nie potrafią. Po lewej stronie, zaraz podejdziemy, widoczne są schodki i tutaj prawdopodobnie kończyły i zaczynały swój kurs statki, które podpływały tutaj od mostu Zwierzynieckiego, aby wysadzić ludzi, którzy chcieli tutaj sobie pochillować, popiknikować. Tak się prezentuje z drugiej strony. Już widać, całość pokryta jest mchem. No i niestety taki przykry obrazek tuż obok amfiteatru. Idziemy teraz po lewej stronie tego obiektu, bo tam prawdopodobnie znajdowała się niegdyś restauracja.
Wchodzimy, można powiedzieć, do środka. Tutaj są takie okienka. Idziemy prosto, zobaczymy, co tutaj się kryje. Można tędy przejść dalej. No i mury wszystkie pokryte graffiti. Nie jest to jakiś olbrzymi obiekt, ale pozostałości jego są. Jeżeli posiadacie jakieś zdjęcia w swoich zbiorach, które pokazują ten obiekt za czasów jego funkcjonowania, to bardzo byśmy byli wdzięczni, jeżeli byście do nas je podesłali. Tuż obok tego obiektu znajduje się kolejny niezidentyfikowany obiekt. Co tu się znajduje? Tu jest jakaś dziura. No i zobaczcie, tutaj dziura i wszędzie śmieci, woda i śmieci. Takie są trzy tutaj wloty. Tutaj tak wygląda, może troszeczkę to przybliżę. I trzeci wlot. No i tutaj już z tymi śmieciami to jest w ogóle masakra. Śmietnik zrobiony. Nie wiadomo, czy to był jakiś taki wylot wody z tej strony. Ciężko mi powiedzieć, ale wygląda to w ten sposób. Obok jest jeszcze jedna dziura, tym razem bez wody, ale zobaczcie, z takimi płyta z dziurami, z jakimś takim zbrojeniem bardzo mocnym, czyli to musiało coś chronić. Aktualnie jestem na schodkach. Tak one wyglądają i tutaj prawdopodobnie można było rozpocząć lub zakończyć wyprawę do amfiteatru. Prawdopodobnie kursy odbywały, takie rejsy odbywały się od mostu Zwierzynieckiego właśnie tutaj. Cisza, spokój i Odra. Podobno w latach sześćdziesiątych jeszcze tutaj odbywały się różne koncerty. Można było przyjechać do tej restauracji. Barierka wygląda na troszeczkę nowszą, ale mogę się mylić. Może jest po prostu odnowiona. Nie wiem, jaką teraz spełnia funkcję, czy ktoś tu jeszcze podpływa jakimiś pojazdami wodnymi, czy też nie. Ognisko dosyć świeże, czyli ostatnio chyba ktoś tu był, już rozpoczął sezon. Takie wspomnienia tutaj wróciły, także pozdro sześćdziesiąta szósta Szkoła Podstawowa przy ulicy Dębowskiego. Pójdziemy jeszcze w prawo i zobaczymy, co tam się znajduje. Dróżka jest wydeptana, także widać, że ktoś nią tutaj sobie uczęszcza. To nie tylko fajny teren historyczny, ale także na wyjście z psem, na spacer. Jest naprawdę fajnie. Jakaś tablica. Co tu jest? Kotwica.
O, ktoś tam coś krzyczy. Natrafiliśmy jakąś leśną miejscówkę. Tu chyba było ognisko robione. Było. Tutaj siedzisko. No i śmieci oczywiście nikt nie zabrał. Wiecie co? Wezmę te śmieci. Może chociaż jedna osoba, która to zostawiła, zastanowi się nad tym. Następnym razem to, to posprząta. Dobra, mamy ten worek, wyniesiemy go gdzieś do kubła. Przeszliśmy dalej, ale już nic ciekawego nie znaleźliśmy. Dziękujemy za dziś, subskrybujcie ten kanał i pozdro. Jeszcze jedno, śmieci wyrzucone, żeby nie było, że gdzieś się zostawiliśmy. Pozdro.